Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Okręt szkolny Polskiej Marynarki Wojennej Iskra nadsyła nam reportaż z pobytu w porcie Korfu na Morzu Śródziemnym, który odwiedził podczas bieżącej podróży ćwiczebnej. Ze względu na panujące upały podchorążowie nasi każdą chwilę wolną spędzają na ćwiczeniach pływackich. Zadokumentowania swej łączności duchowej z armią i jej wodzem naczelnym Związek Młodej Polski zwołał do stolicy zlot młodzieży wiejskiej pod hasłem Młoda Polska Wieś Armii. Do zgromadzonych na polu mokotowskim zastępów młodzieży wiejskiej przybył marszałek Śmigły-Rydz, który wręczył kierownikowi związku nowy sztandar i przyjął defiladę uczestników zlotu.
Z wycieczki na fiordy powrócił do Gdyni motorowiec Piłsudski, przywożąc w gronie pasażerów między innymi panów marszałka Sejmu pułkownika Sławka oraz ministra komunikacji pułkownika Ulrycha. Podajemy reportaż z obozu wychowania fizycznego i przysposobienia wojskowego kobiet w Garczynie, zorganizowany w ramach powszechnej akcji obozów letnich dla młodzieży szkolnej. Doroczny marsz szlakiem kadrówki, w którym wzięło udział sześćdziesiąt jeden drużyn wojskowych, strzeleckich i przysposobienia wojskowego, połączony był z zawodami w strzelaniu na specjalnie urządzonych na szlaku strzelnicach.